Siemano, kolejny vlog, kolejny szalony pomysł. Poprzednio byłem w Zakopanem, tym razem jadę w drugą stronę, jedziemy nad morze. Tak sobie ostatnio pomyślałem i uświadomiłem sobie, że niby jeździłem w tym roku na plażę i tam u mnie pod Warszawą i nad morzem byłem, ale nie wchodziłem do wody, nie kąpałem się w ogóle. I mówię, o nie, tak nie może być, kończy się lato, muszę wejść do wody. A więc akcja, reakcja, jadę nad morze. Ogólnie to jest trochę przerąbane, bo ma być podobno bardzo zła pogoda jutro. Raczej już dzisiaj, bo jest po północy. Ale to mnie chyba nie powstrzyma, nie? Normalnie ładuję się do wody, jaka by pogoda nie była, nawet jak deszcz będzie padał, to wchodzę i walić. Zadanie do wykonania, misja musi być wykonana. Ha! Akcja, reakcja. W ogóle nie wiem, czy w dobrą stronę idę. Jestem jeszcze na Warszawie. Jestem jeszcze w Warszawie. Muszę dojść teraz do Warszawy Wschodniej. Jestem ciekaw, jaka będzie różnica w dźwięku, bo teraz nagrywam bez mikrofonu. Bez mikrofonu bezprzewodowego. Znaczy się nagrywam mikrofonem z telefonu. I ciekawe, czy dźwięk będzie dużo gorszy, czy może lepszy z iPhone'a. Zobaczymy, bo jak będzie lepszy, to będzie dopiero beka. O, chyba widzę Warszawę Wschodnią. To chyba tam. Dobra, jedziemy. To teraz chyba nagram już z pociągu. Albo może przed pociągiem, bo jeszcze mam trochę czasu. Coś tam po pierwsze. O, jeszcze wiem, co powiem, ale to za chwilę.
Kurde, nie miałem zamiaru znaleźć się w Gdyni. I przypadkiem przejechałem przez takie dziadków, którzy wysiadali, wsiadali i wysiąść nie mogli. Przejechałem Sopot. <laughs> Czajcie, w Sopocie jak pociąg ruszał, to strzeliłem się, że jestem w Sopocie. No i trudno, pojechałem do Gdyni i w Gdyni myślę, myślę, myślę i jednak wracam do Sopotu z powrotem. I tam wlezę do wody. <laughs> Ogólnie bilet powrotny do Warszawy mam z Sopotu. No jakoś to musiałem skalibrować. <laughs> Jakieś kłopoty zawsze muszą być. Przejechałem Sopot, znalazłem się w Gdańsku, ale mimo wszystko i tak postanowiłem wrócić do Sopotu, bo pociąg powrotny mam z Sopotu. Także jestem. I tak bym musiał tu wrócić. Bo już biletów nie było. Znalazłem się w Gdyni, nie w Gdańsku, sorry. Mylą mi się już miasta. Kocioł mam. Ja to normalnie wiecznie zbłądzony, zbłąkany turysta. Ale spokojnie, trafiłem, jestem już w Sopocie. Za chwilę będę na plaży i kombinujemy, żeby wleźć do wody. Ciekawe, czy ktoś będzie też wchodził. Mam nadzieję, że nie będę sam jedyny, bo się będę wstydził. Przez moment się zacząłem zastanawiać, czy się nie zgubiłem znowu, ale już tam jest, widać. Powiem tak szczerze, że przyjechałem tu, siedzę, patrzę i czarno dowidzę. W dużej mierze chodzi o wstyd. Bo ci ludzie tutaj wszyscy chodzą, się gapią i nikt do wody nie wchodzi. Będę jednym, jedynym idiotą, <laughs> dziwakiem. Chodzić czy nie? Mam duże opory. Tam jest chyba Gdańsk, prawda? Tak, to jest Gdańsk. A ja zajmuję się wszystkim, aby nie wejść.
O nie. Holy shit. Ej, masakra, jestem tu, ale za chuja nie wejdę, zimna woda jest. <laughs> Myślałem, że cieplejsza będzie. Nie, takie mam śmieszne białe stopy. Jestem biała stopa. <laughs> Ej, spokojnie, jestem już prawie po kolana. Dobra, może wejdę. O, byłem już prawie po kolana, wszedłem dalej i robi się znowu kostki.
Down looking up to you.
Ogólnie to nie wchodziłem tak nigdy do morza. Idę i idę, a tu dalej wody po kolana mi nawet nie przekroczyło jeszcze kolan. Ej, może wejdę. Może wejdę. Jest szansa. Cicho, cicho. Cicho, bo się wyda.
You wanna walk and talk like you do. Bending and breaking now. Tell me, oh, tell me about it down.
Ej, no włażę coraz głębiej, ale pasowałoby chyba bluzę zdjąć, nie? <laughs> Jak zdejmę bluzę, to mikrofonu nie będę miał, a jak zdejmę... W ogóle z telefonem nie pasuje się zamoczyć. Nie wiem, jak to zrobić. Znowu na brzegu telefon zostawię, to mi ktoś zajebie. <laughs> Mam statyw, ale ktoś mi zajebie, jak tak daleko go zostawię. Zobacz, tam cały czas ktoś chodzi. Dobra, postawię go na statywie na brzegu i wejdę. A jak mi ktoś go zajebie, to będą jaja. <laughs> Chyba wejdę. Hej, wiecie co, ta woda wydaje się trochę cieplejsza. Nawet się słońce próbuje przebijać. Wszechświat chyba chce, żebym wszedł.
When I first met you in 2010, you were with your ex back then. I was one of your best friends. We would call for hours until we slept. Wasn't it obvious that I want you to be mine? Only if you knew how much I adored you. It hurt me when I saw you with somebody else. I put you first, I wish you saw that. I wish you saw that.
I put you first, I wish you saw that. When I first met you in 2010, you were with your ex back then. I was one of your best friends. We would call for hours until we slept. Wasn't it obvious that I want you to be mine? Only if you knew how much I adored you. It hurt me when I saw you with somebody else. I put you first, I wish you saw that. I wish you saw that. I put you first, I wish you saw that. I wish you saw that. I put you first, I wish you saw that.
Haha, zrobiłem to. Dobra, starczy tych wygłupów. Wracam, już ubrałem się, bo mnie telepać zaczęło za bardzo. To był chyba atak paniki, nie wiem. Nikt mi nie wierzy, że to są ataki paniki. <laughs> Dobra, nieważne. Ważne, że się odważyłem, wlazłem, przełamałem. I co jeszcze? Chciałem jeszcze raz wejść, myślałem, że dam jeszcze raz wejść, ale już nie dałem, za bardzo mnie trzęsło. Bo chciałem jeszcze ujęcia jakieś z wody nagrać. No ale musi wystarczyć to, co jest. No i dobra, można wracać do domu. Tyle. <laughs> Aha, miałem jeszcze powiedzieć tam na filmie, o czym zapomniałem, o poprzednim vlogu, co mówiłem, że chcę testować, czy dam radę robić takie szybkie vlogi, czyli nagrywać szybkie materiały, wszystko na surowo posklejać, aby posklejać w całość, bez zbędnego tam dbania o szczegóły i żeby to po prostu jakoś szybko szło. No niestety nie udało się. Poprzedni vlog z Zakopanego robiłem chyba 2 tygodnie, a nawet i więcej, mi się wydaje. Teraz też nagrywam to wideo. Dopiero skończyłem składać ten film z wejścia do Bałtyku, ale tak naprawdę muszę się przyznać, że jest już około 2 tygodni znowu od tego momentu, bo nagrywam to wideo teraz znowu już po tym czasie, bo wtedy zapomniałem właśnie o tym powiedzieć, a miałem wspomnieć, że mi to nie idzie w ogóle, ale to nie jest znak, że będę się poddawał, będę to jakby próbował udoskonalać do skutku, aż w końcu jakiś znajdę taki cudowny środek, że to będzie jakoś w miarę sprawnie szło, nie? Wiecie, o co chodzi. I sorry, bo dalej się stresuję przed kamerą, wiedziałem, co chcę powiedzieć, <laughs> a teraz przed kamerą jestem i znowu, kurczę, w głowie mam mega bałagan, że wszystkie myśli mi się plątają. No ale chyba w miarę powiedziałem to, co chciałem powiedzieć, że chciałem tylko o tym właśnie powiedzieć, że no nie idzie to sklejanie vlogów, ciężko jest z czasem. Sam montaż nawet mi się podoba, bo lubię sklejać te filmy, lubię tworzyć, bo lubię wymyślać właśnie i lubię, jak mi to wychodzi i widzę, że mi to wychodzi. Nie warto, co mówią hejterzy. <laughs> Ale czasowo po prostu nie mogę tego ogarnąć, bardzo długo mi się z tym schodzi. Może ktoś ma jakieś takie doświadczenie z tym, czy jemu to jakoś szybciej idzie? Jak tak, to niech zostawi jakiś komentarz, będę wdzięczny, żeby w końcu te vlogi jakoś ruszyły z wyświetleniami. Jak będziecie zostawiali komentarze, będzie więcej wyświetleń, mi się wydaje, że tak działają algorytmy, nie? <laughs> No, także chyba tyle chciałem powiedzieć na razie. Nie poddaję się, planuję w tym roku jeszcze jeden wyjazd w góry, także w tym roku będę miał zaliczone 2 wyjazdy nad morze i jak się uda, to 2 wyjazdy w góry. To jest taki mój kolejny cel, żeby jechać w góry, znowu w Zakopane, z Tatry. Chciałbym przynajmniej wejść na... Znaczy chciałbym, jak już pojadę, to wejdę na pewno. Na co chcę wejść? Na Giewont, chcę zdobyć Giewont. Także tyle, no. Ogólnie to chcę jakoś tak sobie bardziej tym razem zaplanować ten wyjazd, że może pojadę z jakimś noclegiem tym razem, że no, może coś z tego wyjdzie. I na pewno chcę wcześniej zaplanować, żeby bilety wcześniej kupić, bo za każdym razem wracam na stojąco z pociągu, bo miejsc już nie ma, a kupuję w ostatniej chwili bilet. Także chyba na razie tyle. Pozdrawiam, siema.